Witajcie w kolejnym odcinku z Rivals. Tutaj jakiś, z jakimś typkiem gadam. Wszystko, co ma wpływ na konkurujące, nie wiem, yy, to. A co to takie coś jest? Aha, dobra. Bo jak coś jeden na jeden. Strzałkę sobie kupiłem. I budowa. Dobra. Zapomniałem, że jest budowa. Aha, to jest to. Dobra. Myślałem, że to się jako pistolet zalicza, nie jako za... Lecę. Nosik? Pa! Wypadł poza mapę. Co za typek. Sam ją chciał, a wypadł poza mapę, nie? Ja nic nie musiałem robić. Dobra, tutaj lecimy flara. Tutaj strzałką. O kurczę, to jest jakiś pro player. Aha, wypadłem poza mapę. Dobra, lecę z, z tym. Tutaj lecę ze strzałką. O kurde, on tutaj jest. Pistolet flarowy. No, kurczę. Czemu ta flara go nie bije? Super. Dekon jakiś mnie wyeliminował. Co jest? O, dobra. Ja się spodziewałem ciebie, proszę pana, wiesz? Jeszcze jeden raz go muszę strzałką, chociaż... Nie, on już mnie ma. On mnie ma już. No. Wiedziałem. Strzałką się strasznie ciężko gra, mam takie wrażenie. Dostał. Flara. Szybko. Zrobisz mi tylnego headshota. I mi zrobił. Ja też teraz tylnego headshota próbuję. Pierwsze mus muszę strzałką zadać obrażenia. Został?
Nie, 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 nie. Teraz jest po mnie. Pa, wyskoczył? I przegrałem. Dobra, jeszcze jedna rundka. Lecimy. Dekon. Lecę jeszcze raz z Dekonem. Arena. Albo budowa. Nie. Kurczę, doski. Dobra, biorę strzałkę, flarę, nóż, torbę. On na pewno będzie mnie tam szukał, więc ja tutaj do okna pójdę. O, widzicie? Taktyka. Jak to się mówi. O. A czekajcie. Ktoś do mnie dzwoni. O. Proszę. Nie, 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 nie. Nożyk, nożyk. Trzy. Aj. Kurczę, musiał ktoś do mnie zadzwonić. Wygram był to. Bym wygrał normalnie. Nożyk? Kurczę, to żem teraz zrobił. Torba, lecimy. Dobra. Ale, ale teraz zrobiłem. No. I to mi się podoba. Z Dekonem wygrałem. Wy, na razie wygrywam. Ten Dekon to jest pro. Chociaż ja tak na wszystkich mówię, bo jestem słaby. Chociaż jak kolega ma sto któryś poziom i przegrywa i wygrywam, to... Tu on dostał obrażenia? Muszę się zorientować teraz. Albo się nie, nie orientuję. Flarę mu rzucimy. No, co się stało? Co się stało? Przez okno wypadła, nie? Jest! Z Dekonem wygrywam. A ta strzałka, no nawet, nawet nie. Tylko na docki jest niefajna, na arenę jest bardzo dobra.
Więc dlatego ja nie chciałem tutaj. No nie, no to żem teraz schrzanił. Dawaj, Dekon, dawaj, dawaj, dawaj. Aha. Gdzie jest? Dobra. Dobra. Lecimy? Dobrze? Aha. Na jakiejś miotle latam. Teraz tutaj pójdzie na pewno. Dobra, lecimy, lecimy z nim, lecimy z nim. Kurczę, on to rozwalił. Nie, mam mało H P, jestem deada. No i dedłem. Ja przegram. O kurde! On wchodzi po drabinkach. Dobra, lecimy, lecimy. Flara, Flara! O, gdzie jest Flarowy? Tu! No czemu to się tak głupio przełącza, nie? Dobra, Dekonek wygrał. A jest tu jakiś widz? W ogóle? Gra teraz? Chyba średnio, nie? Dobra. O, o, dawaj, dawaj, dawaj. Dlaczego on ucieka? Oni chyba razem grają. Więc to może dlatego. Dawaj, wchodź. Dziesiąty poziom. Arena. Arena. Moi arena. Jest. Arena, nie. Flara, nóż, torba. R P G. On się w ogóle rusza? O kurde, jak ja z nim przegram, to będzie taki wstyd. On ma piłę, on ma piłę. Dobrze.
Chyba zmieniam na strzałkę. Ale fra, flara zostaje. Co jest? Ale mnie nawala to. Aha. Z dziesiątym poziomem przegrywam. Grubo. Flarowe. Pistolet flarowy muszę puścić. Obraza daje jej obrażenia. Gdzie ona jest? Tu! Nie, tylko nie piłę. Ja nie lubię piły, bo ona zadaje strasznie dużo. I dużo... No, właśnie. Chyba zmieniam broń na R P G. Dobra, dobra, lecę. Ona myśli, że ja tam gdzieś jestem. To ja ją od tyłu wezmę. Proszę panią, ale ja mam nożyk. Aha! No to jak to, nie? Ona jest jakiś pro player, albo on. Dobra. No, Agrarian na pewno powiedzie, czemu ja nic nie robię? No właśnie, nie wiem. A może damy jej wygrać? Albo lecę. Nie wiem. Zobaczycie, czy wygram, czy nie. Flarówkę. Trzymasz? Lecisz? Obrażenia. R P G. Ona piłę włączyła. Czy on? I ziup. Z Agrarianem możesz wygrać, ale nie musisz. Pamiętaj, zapamiętaj sobie. Gdzie ona jest tam? Ona myśli jakoś ciuciu puciu. No co no? No tak. No tak. Boli cię. O. Nie no jak. Ona przegrała, przecież tak jej dobrze szła. I co teraz? O! Ale mnie wybombiła, ale mnie wybombiła. No i przegrałem. Z dziesiątym poziomem Agrarian! Jezus Maria, a ze sto czwartym wygrywasz z kolegą, nie? Dawaj, lecimy. Coś.
Dawaj ktoś. Dawaj ktoś. Czekajcie, bo mam przepustkę jakąś. Znowu to, dobra. Dawaj. O nie, ja nie chcę z takim dużym. siedemdziesiątym czwartym chcę. Dawaj, dawaj, siedem. Arena! Nie! Strzałkę muszę brać. Bo na R P G to nie jest mapa. On ma na pewno jeszcze tego. Niech mi powie jeszcze, że ma tylko tego. O, o, o! No i właśnie! Snajper! Właśnie on ma snajpę. Ja nie lubię ludzi z-, ze snajpą, bo snajpa na hita bierze. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Napiszcie w komentarzu, jakie gry na, lo-, na Robloxie byście chcieli. O, widzę go. Tam się, tam jest. Nasz chłopczyk. Lecimy, lecimy, lecimy! Strzałka! Nie działa, strzałka! Strzałka! Nie działa! Co jest? Jak on mnie teraz walnie? Aha. <clears throat> No to... Nieciekawie. Dobra, niech już ten wygra. Bo to jest jakiś pro. Ale mogę się go jeszcze pokonam. Ta snajpa ma straszne dobre przybliżenie. On tam jest na pewno gdzieś. Tam jest. Dostał! Ile? Teraz nie wiadomo. On na dół chyba poszedł. Lecisz, lecisz! Agrarian! Weź się w garść! Flara! Ajajaj, on te ma dragerki, czy jak to się tam nazywa. Ja jestem bardzo słaby w rywale, możecie w komentarzu pisać Agrarian słaby w rywale. No już mnie widzi. A tam! Jezus Maria.
Dobra, nie mam pytań, nie. Nie mam pytań. A to nie jest przypadkiem jakiś youtuber czy coś? Jezus Maria, co ty klikasz? Dobra, arena, je. Yeah. Strzałka, to i to, dobra, i git, lecimy. Co on zrobił ten typ, to ja nie wiem, nie? To trzeba być... Go ciągle to nawala. Patrz, siedemdziesiąt cztery minus już. On też ma to chyba. Dobrze. Strzałka jest dobra. Go też pistolet flarowy mocno nategował. Ale już wie, co ja mam, a ja nie wiem, co on ma. Właśnie w tym jest problem. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu. Aha, on też miał tyle z życia. On też ma strzelbę. Strzelba jest dobra. Jak na taką niską cenę. Teraz tutaj pójdzie. Gdzie on jest? Tam. Nie, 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 nie. Aha. Agrarian, weź się w garść. Fla... Albo nie. Lecimy pierwszo tym. Tak z zaskoczenia go chcę trochę. On mnie wziął z zaskoczenia. Aha. No flara mi się... Ten pistolet flarowy. Nie da się go wziąć. Trzeba na początku brać, nie? No, jak? Czy ja w niego strzelam? Pistolet flarowy? Ajajaj. Dobra, lecimy na strzelbę. Yy, na, na strzelnicę. Demonstracja. O, jesteś. A pokaż ile tak.
Zadaję? sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, trzydzieści siedem. Dobra, yy... Nie, co ja zrobiłem? Yy, to strzałkę bierzemy. Gdzie jest strzałka? Strzałka tu. Yy, aha. A ten? A co by tu wziąć? Krótki, właśnie. O pompę mi chodziło! To krótki się pompą nazywa. Kurczę, on dużo daje. A nie, nie tak dużo. A headshota ile daje? siedemdziesiąt trzy. Myślałam, że więcej, dobra. Yy, strzałka, Uzi, nóż i zamrożenie. Pokaż, ile Uzi zadaje. Dobra jest Uzi. Kurczę. Dobra, strzałką lecę. O! Ale strasznie mało z daleka zadaje ta strzałka. A headshota mu dam teraz. Ile? siedemdziesiąt siedem na headshota. Dobra. A pokaż zamrożenie. O kurde, ja sam siebie zamroziłem. Aha, już nie mam tych. Dobra. Kurde, co on zrobił? To jest ten. A zobaczymy, czy tyłem headshota. Aż czterdzieści mu zadało. czterdzieści nadal. To jak to kolega robi? Napiszcie, jak się robi tyłem headshoty. Headshota prób. Gdzie on jest? Na której linii? Na tej, dobra. Aha.
Dobra, odsunę się lepiej. A, już nie mam nabojów. Dobra. Wychodzimy z tego. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!